Witamy serdecznie w kolejnym odcinku. <laughs> Jesteśmy nad rzeką na otwarciu sezonu. No to powiem wam tak, mamy tutaj parę kleni i teraz jest <clears throat> jedno pytanie. Kto łapie rybę? No to co?
Papier i kamień. Do jednego.
Do jednego.
Trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy. <laughs>
Trzy, cztery.
Jedziesz. <laughs>
Zdejmiemy okulary, bo strach.
No i zaraz zobaczymy, co tu z tego wyjdzie.
Plecak zostawiam, wszystko zostawiam. Masz robaki przy tym?
Mam, mam. Tak, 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 mam wszystko.
Pokaż sprzęt.
Jest piękny kijek Shimano Alivio.
Zestawik.
No i, i dajwa piękna.
Kołowroteczek.
To jedziemy. Ja bym ci proponował założyć tego. Tego.
Dwa.
Czekaj, czekaj.
Daj trzy.
Trzeba zobaczyć, który łapią, wiesz? Czekaj, ja im tu rzucę. Stoją pod drzewem. I tu w dole masz raz, dwa, trzy. Widzisz? Cofnęły się do robaków. No i teraz im puszczaj. Puszczaj, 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 puszczaj. Idzie, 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 idzie. Minąłeś jednego. Drugi jest, drugi jest, drugi jest, drugi jest, drugi jest. Boją się.
Mhm.
Idzie, idzie z robakiem. Ach, odszedł. Widziałeś?
No.
Yy, może być nie ten kolor. Nie, tam już dalej nie puszczaj, Radek.
Czekaj, czekaj.
Są, są, wychodzą do robaków. Czekaj, czekaj, czekaj. Wyszedł do robaków. Cofnął się tutaj. Dobrze, mają żarcie. Żerują porządnie, nie? Rzuć dalej. Dalej, dalej. O tam. A dalej. Dobra.
Czekaj.
I czekaj, ja widzę, czy on robaka weźmie, czy nie. Wyjdzie do robaka? No wyjdź do robaka, wyjdź do robaka. Puść, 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 puść. A tam są zaczepy. A cwaniaczki. Nie, nie ma lekko.
No lekko.
No śmierdzą. O, jest tam, tam jest jasny. Tu ciemny. A, stały pod brzegiem. Dobra, tam dalej rzuć pod drzewo. O tak o. No i teraz zejdź sobie. Idealnie. Bo ja tutaj wyciągam robakami bliżej brzegu. O tak. O tak puszczaj. O tu, ale łapią robale. Bliżej brzegu stoją. Drugi, drugi odczyt jest na linii, nie? Ale będzie action, jak on to złapie.
Siedzi.
Jest rybka. Jest, ty, biały karp tam jest. Ale po, powoli, nie?
Mam klenia. Mam klenia ładnego.
Jest, jest, jest rybka, pięknie. Powoli, żeby się... Ty, białego karpia, to jest, wiesz, że to jest ten ghost, co wtedy był.
Podbieraj.
Jest, jest. W porządku. Typie, żebyśmy ich nie wypłoszyli tylko.
No wiem, delikatnie.
A i tutaj będzie typie lipa. Bo tutaj jest porażka. Aha, dopiero zacznie, już się spłoszyły. Dawaj go tutaj. Powolutku, po cichutku. Ja się będę musiał tu położyć, wiesz?
Weź sobie tą pajęczynę zdejmij. Ale mam coś we łbie mi chyba kolec wlazł.
Te, a tu są, typie, tu jest wszystko.
Ale wędka chodzi, człowiek.
No, dawaj mi go tutaj. No, dawaj go tu. Po cichutku, powolutku. Pierwszego klenia trzeba wziąć. On jeszcze odejdzie raz. Stoją tutaj, ich tu stoi parę ładnych sztuk. O, daj mi go tu. O, typie, jest. Ładny klocek. No i tak się właśnie łowi klenie.
Dziękuję.
Proszę bardzo, moja kolej, tylko musimy chwilę poczekać.
Tak, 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 tak. Znaczy jeszcze ja tu za dużo czekać, bo obory nie było.
Ale ładnie dziabnął.
Ach. Nie wziąłem, nie wziąłem tego.
Czekaj, czekaj.
Nie wziąłem...
Ja, ja maty nie wziąłem. Czekaj, czekaj.
Ty maty nie wziąłeś, a ja nie wziąłem wagi.
Wagi. Ale to nic. Jego tam dalej wypuścisz w dole, nie?
No, no, no. O, pięknie. Masz telefon, żeby zrobić zdjęcie, czy z tego?
Tak, tak, już ci zrobię. Czekaj. Nie, trzymaj go na razie w podbieraku, wyjmę telefon.
Dobra.
Bo ci...
Aha, no dobra. Oj, ładny. <laughs>
Ale się poparzyłem.
Oj, nie przesadzaj.
Tak się łapie klenie. <laughs> Otwarcie sezonu. Moim zdaniem bardzo pozytywne. Namierzona, wyjęta. Piękne. Mieliśmy tu jeszcze white ghosta karpia i parę innych rybek. Ale zaraz je wyjmiemy. Do zobaczenia za chwilę.
O, ten gruby mógłby wziąć, nie?
Patrz.
Minęło go.
Widzia- a widziałeś, że opierdzielił coś?
Tak, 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 tak. Złapał coś przed. Ładnie, bo ty przyciąłeś tego klenia tam dalej.
No. Bo poczekałem. Tam już rośliny masz. Zresztą ty chyba widzisz. Gdzie masz polaroidy?
Nie, tutaj mam, ja wszystko widzę, o tak o, bo jest ładnie prześwietlona woda. Nie, nie zdejmuj ich teraz. Bo gorzej widać.
No pewnie, że gorzej. Lepiej bez okularów tu ci powiem.
No, bo w tym momencie lepiej tak jest. Tylko ja mam czternastkę żyłkę założoną.
Daj mu...
Wiem, wiem. O, płynie, płynie, płynie.
O, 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 o. Siedzi.
Siedzi. Ale mały. Ty, to nie jest chyba kleń. Ty, to nie kleń. Pstrąg.
Pstrąg?
Tak.
Pięknie.
Pstrągo. Ale wypłoszy je. Zobacz.
No. Ty, a to wyciągniesz go chyba normalnie.
Nie, nie wyciągnę go normalnie.
Łukasz, wyciągnij.
Nie no, szkoda mi ryby. Kładź się. Ale je spłoszył. Ty pstrągo wziął, ale jaja. Jest pierwszy kropek w sezonie. Ciężko, nie?
O stary, kładziemy się.
Kładź.
Dawaj.
Masz go?
Nie, bliżej. A.
Dobra. <laughs>
Ale bez rączki lipa.
No. Jest pstrąguś. Mały, ale jest. <laughs> No, trzeba podpuszczać wszędzie, nie?
Każdy rodzaj?
Ja nie wiem, jak tam z roślinami jest, nie?
No, chuj, ja też nie mam pojęcia.
Jest, mam.
Siedzi?
Jest, siedzi. Brzana.
O, już ściągam.
Och, siedzi.
Pięknie. Ach, beznadziejnie.
Och, nie, nie wiem co to, ale siedzi.
Trzymaj, trzymaj ją. Na spokojnie.
Idzie tutaj, zobacz, zobacz. Ty, nie wiem co to, chyba pstrąg. A może i kleń?
Na spokojnie.
Zobacz. Co to?
Widzę, kurwa.
Klenio.
Kleń. Nie, nie, nie bierz. No gdzie?
Jak nie wiesz?
Nie ma potrzeby.
Cicho.
Daj.
Nagrywam, ale ładny, ale jest klenik.
Łukasz.
No dobra.
Nie ściągaj.
No proszę cię.
Nie ściągaj. Daj w ręce go.
Przecież Nie, Radek.
Daj go w ręce.
Radek, przestań.
Daj go w ręce.
Zobacz.
Weź.
Kleń. O, klasycznie.
Człowiek.
Ale klenik.
Kleń.
Ale mówi, że jest pełno brzany tam, wiesz? No, taki kleniuś. Radek, pamiętaj, że my wszystko nagrywamy. O.
Łukasz, spoko, no ale ten, to jest akurat no mało.
No mały klenik, ale jest. Czterdziestaczek.
trzydzieści, czterdzieści.
Czter, czterdzieści parę ma. Zobacz.
No.
Płynie. O, to jest właśnie najlepszy.
No.
Stoisz sobie w wodzie i łapiesz sobie rybki. Prawda?
Stary.
<laughs> Jest, jest brzana.
Piękny.
Brzana, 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 brzana.
No idź po nią.
No ja biegam specjalnie.
Idź po nią.
Brzana.
Idź po nią, żeby ci nie poszło.
No wiem, jestem, jestem stary.
Na krzaki pamiętaj, bo to są nisko.
Jest brzana.
O, jest tutaj.
Daj to bliżej.
Czekaj, czekaj. Jest brzana. Widzisz?
Jest pięknie.
Ale...
No ładna, ładna.
Czekaj, czekaj, ona jeszcze wypierdoli.
Dobra, dobra. Ona jeszcze wyjebie stąd.
Jest, siadła.
Chyba że jest, no...
Siadła, siadła. O, jest. Nie puszczę cię, kurwa, w te krzuny. Co ty? Ni chuja. Nie po to, kurwa, w wodzie siedzę, żebyś ty mi się... W... Ty, zobacz, jak mi wyszła.
E, e, Łukasz, Łukasz!
Widzę, widzę.
Łukasz, kurwa, widzę, nie wiem, czy widzisz.
Za szybko ją po prostu skręciłem.
Żeś przy, przywinął, żeś elegancko.
Jest.
Daj, daj.
Czekaj, czekaj. Nie.
Idź do tyłu. Idź do tyłu, się nie zbijaj nic.
Nie, bo ja nie chcę, żeby ona mi się wpierdoliła, wiesz, znowu w ten.
Ładnie, ładnie.
Jest. Bierz ją. Czekaj. O, będzie lota. Jest lota. Jeszcze jest lota. Jeszcze zeszła w dół.
Daj ją Kasia.
Czekaj, czekaj. Podejdź do niej. Bierz ją. Jest. Jest! <laughs> Piękna.
<laughs>
Siadła.
Cały mokry jestem. No, otwarcie sezonu jest piękne. Nie ma co.
Brzanowo.
Za nowo.
<laughs> Piękna ryba.
Ślicz. Ślicz. Ty się z nią baw, a ja mam mało baterii, także rozłączamy się. Pokaż się jeszcze do kamery.
<laughs> Jest tak. Pięknie.
No jest tak. Super. Dobra, do widzenia.
To podłącz sobie pod ten.
Dobra jest. No brawo, Łukasz, brawo.
No przyniosłam ci powerbanka.
Nie, nie, spokojnie.
Brudnymi rękami po rybie?
Asiu, to <laughs> już nieważne teraz. Jest brzana. <laughs>
Jest brzana, jest zabawa.
Śliczna ją. Pięknie mi umiliła rozpoczęcie sezonu. Jednego wąsa nie ma.
No.
O. Czyli koleżanka już była złapana, ale ma płetwy skurkowane, nie? Zobacz.
No.
Śliczna ryba. Co się przyglądasz? Płyniesz z powrotem. Złapię cię za chwilę. Mm. Ona się tak dotlenia, wiesz?
Czasami, czasami wiesz, Asia, że ryby nam stały pod nogami, jeszcze tak z piętnaście minut. O takie oklocki. Ładna, co?
Mhm.
<laughs>
Ślicznota jest.
Dziękuję, że jesteś z nami.
Proszę, już powtarzasz się, ale zdejmij bluzkę, bo jest mokra.
Dziękuję ci. Uuu, nie jest mokra, jest gitara.
Ale jest piękna. Tylko przyprowadź mamę. Bo wiem, że tam są większe. Płyń.
Dawaj ją, Rady.
Gapić na kogo.
Ładna jest? No ładna jest. Przykręciłeś za bardzo kołowrotek. Ej! Ej, kołowrotek!
Wielka.
No ładna jest, piękna, nie? Chodź, mordo, tutaj z nią, nie? Chodź, chodź.
Nie ruszę się tu, bo ona tam mi spierdoli w ten, w habyzie.
No wiem. Jest śliczna, no. Tylko ty.
No chuj, spróbujemy.
No dawaj ją tutaj, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Chodź, chodź. Chodź ją bierz tutaj, chodź, chodź, chodź. Chodź, Radek, ruszaj się, ty się ruszaj, nie? Bo ona idzie w górę. Piękna jest. No siedemdziesiątka, nie? Chodź, jest piękna. Chodź, ładna brzana jest. Chodź, bierz ją. Idzie, idzie w górę. Puść ją, puść ją, puść ją. Dobra, wyszła. Dobra.
Dobra, stań.
No dobra, dobra. Weź mi ją do podbieraka, nie? Chociaż ona jest jeszcze silna, Radek.
Stań, stań, stań.
Ona jest w chuj silna, stary. Ja...
Ro, rozłóż, rozłóż.
Typie. Typie. To jest osiemdziesiątka, nie?
No ładne.
No ładna jest, nie?
Biegnij, Juka.
Tak, biegnij.
Ro, rozłóż, rozłóż.
Nie, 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 to nie ma nawet takiej opcji. Ja... Biegnij. Za czym ja mam biec?
Za rybą.
To chyba sobie żartujesz.
Jak się urwie, to się urwie, a już tu nic nie zrobię.
To ma być ryba w podbierak, a nie ja do podbieraka. Lota. Nie da rady, Radek, nie? Wiesz, o co chodzi. Dawaj ją. Dawaj ją, da, dawaj, dawaj, dawaj.
Trzymaj, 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 spokojnie, spokojnie.
Ania, ty to idź do domu, bo ty nie masz... Jest.
Żył.
Tak to się robi tutaj.
Kurde, te muchy wstrętne.
No wyjmij ją z podbieraka, tylko daj podbierak, nie? I utrzymaj już. Daj. Daj rady.
No czekaj, umyję ci go zaraz.
Ty odkup, nie, a nie myj. Weź się, dziękuję. O, weź, mamuśka wypuść.
Ale ciężka.
No, taka trzy i pół, cztery, nie? Duża. Ale zobacz, masz identyczny rozmiar, nie? Brzany. I co? I powtarza się co roku.
No.
Jak poszła, perfidnie.
Oj.
Uciekła w ogóle, uciekła, ona ci uciekła.
Ona jeszcze raczej nie gotowa.
Pusią.
Jeszcze nie gotowa. Idę z nią na środek. Tak samo jak i ten wcześniejszy, co puszczałem, tak samo się wbił w ten.
Ale ja wiem, no wiem, wiem.
W muł. Tutaj.
Są mamuśki, fajnie. Fajnie, że tu siedzą.
Jak rekin.
No.
O, ale zobacz, jak płetwę postawiła, nie? Fajnie, zajebiście. Puszczę, Radek, nie wyjmuj jej z wody. I trzymaj ją teraz. Trzymaj, bo ona ci teraz pójdzie sama, nie?
Albo zdechnie. Co, mam iść do domu?
Nie, nie o to chodzi, kochanie. Albo zdechnie. No, Radek.
No ona nie chce iść.
Przytrzymaj ją teraz, Radek, i ona sama pójdzie. Sama pójdzie, nie? Trzymaj ją, po prostu ją trzymaj, ona sama ci odpłynie. O, widzisz? O, już, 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 już. Już, puść ją. O, już idzie.